Ze względu na pandemię w tym roku ferie zimowe w całym kraju rozpoczęły się w tym samym terminie. Rząd zniósł także zakaz przemieszczania się bez opiekuna lub rodzica dla dzieci i młodzieży. Oznacza to, że będą mogły one samodzielnie spędzać czas na świeżym powietrzu. Wyjazdy na ferie w tym roku są niemożliwe, ale nie oznacza to, że przerwa zimowa to stracony czas. Jak podkreślają pedagodzy, dla dzieci i młodzieży to moment, żeby odpocząć od nauki. To także okazja, żeby spotkać się z rówieśnikami, nawet jeśli mają być to spotkania online. Takie również mogą przynieść korzyści.
Ja bym tutaj rzeczywiście te dzieci troszeczkę od tej szkoły odsunęła, prawda? To jest czas jednak, to jest jednak ich odpoczynek, tak? Niech one się nie uczą tego, co ktoś im zaplanował, tylko uczą się przez zabawę bardziej.
Ja wiem, że wielu rodziców ma taki dystans, jeżeli chodzi o spędzanie czasu w sieci przez dzieci, natomiast myślę, że jeżeli będą umawiać się wspólnie, łączyć w grupy, przygotowywać strategie w grach, to też jest to dla nich rozwijające i ciekawe.
Pedagodzy podkreślają, że rodzice nie powinni starać się zagospodarować dziecku czasu co do minuty i dać pewną swobodę, a nawet możliwość ponudzenia się. W ramach spędzania czasu razem warto postawić na gry planszowe lub spacery.
Więc nawet takie wypady za miasto jednodniowe, nawet przy takiej pogodzie, jaka jest teraz, nie jest rewelacyjne, ale spacerować można, tak? Także tutaj polecam spacery, to jest jedna opcja. I zwiedzanie może takich zakątków, w których jeszcze te dzieciaki nie miały okazji być z rodzicami.
U mnie w moim domu mam 9-letniego syna, więc jak najbardziej sprawdzają się gry takie, gdzie moje dziecko może budować różnego rodzaju rzeczy. To są właśnie, ostatnio mamy, tutaj u nas są bardzo modne kulki magnetyczne i te takie gry, gdzie można tymi kulkami operować w dowolny sposób. Możemy robić to wspólnie i moje dziecko, no wtedy wspólnie możemy spędzać czas, ale z drugiej strony wtedy, kiedy ja pracuję i nie mogę poświęcić mu tego czasu, to też jest to taka sytuacja, kiedy on może się zabawić sam.
W czasie ferii organizowane są także stacjonarne półkolonie lub różnego rodzaju zajęcia online. Instytucje miejskie takie jak Hala Stulecia lub Hydropolis przygotowały swoją ofertę edukacyjną dla dzieci.
Kto się zapisze w tym i w następnym tygodniu, odbędzie niesamowitą przygodę z wodą. Będzie mógł wcielić się w rolę naukowca, poznać prawa fizyki, które towarzyszą nam od zawsze. Będzie mógł eksplorować kosmos, dowiedzieć się, gdzie jest woda pod postacią wody, a także pod postacią lodu.
Zajęcia to jedno, ale dzieci są spragnione kontaktu z rówieśnikami. Zniesienie zakazu przemieszczania się bez rodzica daje także możliwość swobodnego wyjścia z domu i chociażby spaceru z przyjaciółmi. Warto dobrze wykorzystać przerwę zimową, znajdując dla dziecka złoty środek między zabawą i nauką. Echo24, Oliwia Stasiak.